Jako laryngolog nie polecam e-papierosów. Oto dlaczego. E-papierosy to tak naprawdę trucizna o smaku gumy balonowej. Pierwszy składnik toksyczny, nikotyna, która niszczy twoje serce, uzależnia, a z e-papierosami spożywasz jej dużo, dużo więcej. Paląc e-papierosy myślisz sobie, to zwykła para wodna i aromaty. Otóż nie. To sama chemia. Metale ciężkie, chrom, cyna, ołów, kadm wydobywają się podczas podgrzewania grzałki, dostają się do twoich płuc, oskrzeli, dróg oddechowych. Mogą działać mutagennie, czyli nowotworogennie. Glikol propylenowy. Sama ta substancja niby nie jest niebezpieczna, ale pod wpływem podgrzewania zmienia się między innymi w co? Formalinę. Wiecie, do czego używamy formaliny? Do tego, by konserwować tkanki po usunięciu przed badaniem histopatologicznym. Generalnie ma działanie onkogenne, czyli mogą powstawać nowotwory. Kolejny, akroleina. Związek, który może powodować tak zwane popcorn lungs. To jest substancja, która niszczy twoje płuca, oskrzeliki płucne, przez co powstają dziwne zapalenia płuc. Zanim zapalisz kolejnego e-papierosa, zastanów się, czy warto. Moim zdaniem lepiej jest